Siemano, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj poniedziałek, krótki przerywnik pomiędzy ligowymi meczami a Ligą Mistrzów jutro i pojutrze. Kurde, będzie tyle meczyków, że już nie mogę się doczekać. No i właśnie z okazji Ligi Mistrzów tutaj już Superbet przygotował promocję, jak co kolejkę Ligi Mistrzów jest to 6 stów bonusu za wytypowanie dowolnego zwycięzcy w jutrzejszych i w środowych meczach. Już tłumaczę, o co tutaj chodzi. Oczywiście opcja ta stety bądź niestety, tak to w Polsce wygląda, jest skierowana do osób, które jeszcze konta na Superbecie nie mają. Jeżeli chciałbyś takie założyć, możesz to zrobić z pierwszego linku, który będzie, z pierwszego komentarza, który będzie się znajdował pod tym filmem. Tam będzie znajdował się właśnie link do założenia konta. Po założeniu konta warto je od razu zweryfikować. No słuchaj, tutaj ten proces trwa maksymalnie 5 minut, także od razu masz jedną kwestię z głowy, jakby nie patrzeć, weryfikacja konta jest potrzebna do późniejszych ewentualnych wypłat. Druga kwestia jest tutaj o wiele ważniejsza, bo trzeba zaznaczyć podczas zakładania konta zgody marketingowe. Tylko wtedy będą wlatywały bonusy. No, to jest taka dupochronka, jak to czasem mówię, ze strony bukmacherów, żeby właśnie te zgody marketingowe zaznaczać. Kolejnym krokiem jest wpłata minimum 5 dyszek, jesteś od razu zapisany do promocji na Ligę Mistrzów. Tu trzeba też pamiętać, że pierwszy depozyt to jest podwojenie maksymalnie do 200, wpłacasz 200, jeżeli chcesz sobie polecieć oczywiście maksymalnie i tyle samo dostajesz w bonusie. No i za wpłatę minimum 5 dych jest jeszcze ekskluzywny freebet za założenie konta właśnie z naszego linku, 35 ziko we freebecie wtedy wlatuje. No i już ostatni etap, już masz założone konto, potwierdzone zgody marketingowe, 5 dyszek wpłacone, pierwszy zawarty kupon na Twoim koncie z salda depozytowego za minimum 2 zł. No i tutaj sobie wybierasz dowolnego zwycięzcę. Ja tutaj będę się na razie posiłkował wtorkiem. No i na przykładzie tutaj masz Borussię Dortmund, Real Madryt z AC Milanem, nawet Manchester City na wyjeździe ze Sportingiem Lizbona. Ja tutaj jednak się przytulę do tej Borussii Dortmund. Stawiasz za minimum 2 zł z salda depozytowego jako pierwszy kupon wygraną Borussii Dortmund ze Sturmem Graz. No i jeżeli tutaj Borussia w tym przypadku wygra, wiadomo, możesz wybrać sobie dowolną inną drużynę. To w przeciągu 72 godzin 6 stówek tutaj jeszcze wlatuje w bonusie. To jest oczywiście bonus do trzykrotnego obrotu po kursie minimalnym 1,91. Nie jest to jakby dokręcony ten obrót pod sufit, no ale jednak on jest. Także jak ktoś jest zainteresowany, jeszcze raz. Pierwszy komentarz pod tym filmem, tam będzie się znajdowała wszelka informacja. My lecimy jeszcze z konkursem. Dyszka będzie do zgarnięcia, co trzeba zrobić, żeby o nią powalczyć. Łapa w górę, subskrypcja tego kanału, no dwie tutaj jak zawsze, proste sprawy. W komentarzu typujecie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Zagłębiem Lubin a Śląskiem Wrocław. Typujecie do godziny 20:30. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie, czy bez niku gracza na Superbet. Też jak zawsze zresztą, no nie biorą udziału w zabawie. Wczoraj Sonny trafił swój hokej. Wreszcie tutaj przebudzenie, lodowe przebudzenie nastąpiło. 2,90 punkta dopisane. No i dzisiaj Od Sonego tutaj właśnie zacznę. Dwa meczyki z NHL-a, Nashville Predators z Los Angeles Kings i tutaj Nashville Predators ma generalnie wygrać ten mecz łącznie z ewentualną dogrywką i karnymi. No i podobnie tutaj Edmonton Oilers, dogryweczka, karne, wszystko tutaj się liczy, ma wygrać z New Jersey Devils. Łącznie z tego wyszło 3,27, także całkiem fajnie. Juve będzie jako drugi. Lazio Cagliari na zwycięstwo Lazio i Fulham Brentford BTTS-ik po 1,58, zwycięstwo Lazio po 1,51, 2,38 z tego łącznie wyszło. Dobra, ja będę tutaj kolejny. Z racji tego, że ja tutaj powtórzyłem te Lazio niestety. No kurde, ostatnio z Atalantą się udało. Mam nadzieję, że tym razem się też uda. Lazio Cagliari, zwycięstwo Lazio. <laughs> Celta Vigo Getafe. Getafe ma tutaj zrobić co najmniej 15 fauli po kursie 1,63. No to powiem szczerze, zdziwiłem się osobiście, jak zobaczyłem taką linię po takim kursie. Getafe średnio 16 fauli robi, a w ostatnich meczach chyba mieli, no nawet nie chyba, tylko 20, 20 i 17, także 3 razy powyżej średniej. Z Celtą Vigo w ostatnich dwóch meczach 16 i 20, o ile się tutaj nie mylę, no z głowy mówię, nie? Także wydaje mi się, że tutaj powinno to być na lajcie. Wszystko i tak zależy od tego, jak tutaj się mecz ułoży. No a Celta Vigo i Getafe mają raczej bliskie mecze. Bliskie mecze, tutaj ciężko znaleźć faworyta. 2,46 z tego wyszło łącznie. No i Wentek przez przypadek, ale będzie dzisiaj na samym końcu z Lin, Chrudim, Czeska druga liga, BTTS-ik i Fulham Brentford. Bezpieczniejsze podejście niż Juby. Brentford ma tutaj strzelić gola. 2,63 z tego wyszły łącznie. No i pozostaje już czekać tylko na tą Ligę Mistrzów. Ja życzę wam udanego poniedziałku. Widzimy się jak zawsze jutro w okolicach godzin porannych. Tymczasem siema, elo, cześć.